Od razu się uspokoi, uśmiechnął się doktor, usiłując przelać w niej trochę otuchy. Sam miał już pewność, że przedłużająca się nieobecność dzieci może oznaczać tylko jedno. Popłynęły łódką i to bez opieki. Co mogło się zdarzyć, wolał sobie nawet nie wyobrażać. Była dziesiąta wieczór. O tej porze nawet najpiękniejsza wycieczka powinna dzieciom obrzydnąć. Nie było ich od sześciu godzin. Indagowany przez telefon Witalis oświadczył, że dziś nie widział się z kuzynami. Ale Halina mówi, że rozmawiała z nimi około piątej po południu. Czy nie mówili, dokąd się wybierają? Halina mówi, że nie mówili. A czy Witalis nie domyśla się, dokąd mogli pójść? Nie. Witalis nie ma o tym najmniejszego pojęcia. Stefan z ojcem są w domu, powiedziała mama zgasłym głosem, wracając do telefonu. Nie pływali dziś wcale. To znaczy, że... Babcia nie miała odwagi dokończyć. Obaj Adamscy zaraz tu będą. Mama usiadła i ukryła twarz w dłoniach. Rozpłakała się nagle. Popłyną drugą łódką na poszukiwania.
Od ściany do ściany. Nie mogła ani usiąść, ani się położyć, bo zaraz podrywały ją nogi na myśli, uporczywe i przykre jak brzęczenie popsutego radia, kiedy szlachetny ton gromu. Uroczyście przerwał ciszę, niczym pierwszy aktor nudy. Natalia odczuła ulgę i nadzieję na jakiś przełom w każdej dziedzinie, ale już po pięciu sekundach stało się dla niej oczywiste, że grzmiało dla, na pogodę, a nie na deszcz. A do przełomu w jej życiu było jeszcze daleko. Nieznośny brzęk myśli powrócił, teraz w towarzystwie nieznośnego obrazu. Natalia ujrzała męską twarz z jasnym wąsem i jasnym spojrzeniem, pełnym wyrzutu. A twarz ta należała do Antoniego Ptaszyńskiego, czyli do Tunia. I po raz setny z całą ostrością powróciło do biednej Natalii wspomnienie minionego właśnie to wieczoru, który był finałem dziwnego, męczącego dnia.
Ogniska. Ognisko było imponujące. Płomienie huczały, tryskając snopami iskier, żywy mitobliwy blask wydobywał z mroku nieruchomą figurkę w kaloszach, swetrze zarzuconym na piżamę. Figurką ową był Bobcio. Inteligentny sześciolatek zamieszkujący wraz z rodziną Żaków pierwsze piętro żółtego domu z wycieraczką. Bobcio bawił się właśnie w Nerona. Ciekawą postać historyczną.
Na skutek niepokojo, niepo, niepojętnej zain, zain pomyłki młodszy brat Piotra, luby Maciuś, wyszedł dziś rano z domu w skafanderze koloru khaki należącym do Piotra, swój granatowy pozostawiając na wieszaku. Pan Piotr otrząsnął się z, in, z irytacją, wzdrygnął z zimna. Schował czerwone ręce o spierzchniętych nadgarstkach do kieszeni, które i tak już były za płytkie, i skulony klusem przebiegł odległość dzielącą go do domu.
Z transportem? Pomyłka, pomyłka, mówię. Nie były świeże. My wyciągniemy konsekwencje. Kto wyciągnie? Zląkł się nieco Pawełek. Pani dzwoni pod niewłaściwy numer. Ale przyzna pan, że nie były świeże. To mieszkanie prywatne. A, to przepraszam. No nareszcie, zajęłam panu tyle czasu. Owszem. A co pan robił, kiedy zadzwoniłam? Jadłem podwieczorek, rzekł Paweł bardzo oschle. Pani pozwoli, że skończę rozmowę. Do widzenia. I odłożył słuchawkę.
Pokręciła głową, odwracając wzrok. Nie mogła na niego patrzeć. A byłaś w szpitalu? Lepiej już z nim? Kreska skinęła głową. Maciek chrząknął i ściągnął brwi. Wychodzicie? Tak, odpowiedziała Genowefa z zapałem. Kreska mnie odprowadzi okrężną drogą. Może ja bym też się przeszedł, zastanowił się Maciek. Tak, wybuchnęła entuzjazmem Genowefa.
Na którym nie zabawił ani chwili. Jezdnia była jak wymarła, wszędzie pusto, cicho i biało, więc przeszedł ulicę Stalingradzką na ukos. Zanim wszakże doszedł do przeciwległego chodnika, zorientował się, że ktoś go cholera jasna śledzi. Obejrzał się, dzieciak, w dodatku dziewczynka, dziwaczna jakaś, o ile się zdało na dzieciak. Drobna była i chuda, nóżki miała jak zapałki, buzię brzydką, wyrazistą i komiczną, z oczkami jak czarne wiśnie i plackowatymi rumieńcami w kolorze malin. Rozciągając usta w szerokim uśmiechu, szła teraz za Maćkiem krok w krok i wymachiwała rękami, unosiła ramiona lub nimi wzruszała, a przy tym co jakiś czas wybuchała monotonnym, rozdzierającym kaszlem, brzmiącym tak, jakby miała zamiar wycharczeć z siebie płuca.
Zachodził z innymi pierwszymi laskami. A mała Genowefa Romke obżerała się podanymi jej cukierkami. Jakim cudem? Spytał profesor. Jakim cudem umiesz czuć się szczęśliwa? Po tym wszystkim, po tej klęsce. Nic nie wiem o żadnej klęsce, oświadczyła Gabrysia, przerywając na chwilę tłamszenie róż i spoglądając na profesora ze zdziwieniem. Niczego w tym rodzaju nie przyjęłam do wiadomości. Ja tylko zapłaciłam swój rachunek za doświadczenie. I już je nabyłam. Już je mam. Jestem mądrzejsza i silniejsza. I jestem sam pan nas uczył, że życie bez cierpienia jest jak jedzenie bez soli.
Rzeczy, również w pochmurne i słotne, lecz jakby z mniejszą oczywistością, ciekawe dlaczego. Ruszył z miejsca i poszedł po skrzypiącym, migoczącym, bielutkim śniegu. Wysoki, zgrabny chłopak o bardzo ładnych oczach i bardzo czerwonych uszach. Mroźny wiaterek igrał z jego bujną, jasną czupryną, bo z noszenia czapki Maciek nie, nie zhańbił się jeszcze nigdy w życiu. Od czasów niewolęctwa. Rzecz jasna, powietrze było dziś jak u kryształu, gdyż ruch kołowy w Poznaniu po prostu zamarzł z powodu nieprzewidzianych opadów śnieżnych.
Darek i jego gruby bratrusek spytali na to z dość czytelną urazą, czy wyglądają może na jakichś cholernych oszustów, czy też raczej na zawodowych kidnaperów. Lecz Bernard nie udzielił im na to żadnej odpowiedzi, tylko ruszył do Anieli i czesząc iskry, ucałował obie jej dłonie, a następnie powiadomił ją, że udaje się w pilnej sprawie. Nieopodal słynna aktorka nie była zachwycona.
Pierwszego po dniu zakochanych poranka, mijając kamienicę numer pięć, bracia Lelujkowie, jak jeden mąż, odwrócili czarne głowy i dziarsko maszerując wpatrywali się w okna pysk.
Stał sobie, oddychał głęboko, patrzał na śniegowe iskry, mrużył powieki i myślał, że przeżywa oto jeden z tych niezwykłych i cudownych dni, kiedy się wie na pewno, iż wszechświat pełen jest absolutnego piękna i doskonałej harmonii, a wszelkie zło i brzydota są tylko do, dodającą smaku przyprawą, jak szczypta soli w słodkim cieście. Naturalnie wie się te rzeczy również w dni pochmurne, słotne, lecz jakby z mniejszą oczywistością. Ciekawe dlaczego. Ruszył z miejsca i poszedł po skrzypiącym, migoczącym bielutkim śniegu. Wysoki, zgrabny chłopak o bardzo ładnych oczach i bardzo czerwonych uszach.